Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy o Mirosławie Radoviciu. Urodził się 16 stycznia 1984 w Gorażdżach. Serbski piłkarz występujący na pozycji pomocnika, posiadający też obywatelstwo Czarnogóry i polskie, wychowanek Partizana Belgrad, w którym rozegrał 118 oficjalnych spotkań. Również w Lidze Mistrzów i Pucharze UEFA. Występował też w swoich młodzieżówkach, gdzie jest zapisany jako zawodnik właśnie. W lipcu 2006 roku przeszedł do drużyny ówczesnej mistrza Polski Legii Warszawa za kwotę 800 tysięcy euro. Data urodzenia 16 lipca 1984. Miejsce urodzenia Guredza Jugosłowica. Pseudonim Miro albo Rado. Kluby, który grał: Partizan Belgrad, Legia Warszawa i Olimpia Lublana.